Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku we Wiejskiej Zagrodzie. Dziś taki dość luźny filmik, ponieważ wypuścimy sobie kurki z kurnika o poranku. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Powiem tylko tyle, że mamy dzisiaj sobotę, godzina 7 rano i otwieramy kurnik. Dzień dobry kurki, witam was serdecznie o poranku. Hej ho, hej ho. Wychodzić, wychodzić. Co robią takie moje kury zaraz po wyjściu z kurnika? Oczywiście te, które są głodne, a z reguły przeważnie jest tak, że wszystkie czują jakiś głód po spędzonej nocy w kurniku. Pomimo tego, że mogą być trochę najedzone, ale chcą o poranku, zaraz po wyjściu z kurnika coś skonsumować. Ja im zawsze daję ziarno do jedzenia, między innymi ziarno owsa oraz ziarno pszenżyta, bo teraz nie posiadam pszenicy, więc karmię je pszenżytem. I jak widzicie, kury jedzą to pszenżyto i im smakuje. Oczywiście daję im też od czasu do czasu mieloną kukurydzę, bo też jest ona ważna w żywieniu kur i drobiu, tylko też za często nie możemy jej podawać. Zresztą tak jak wszystko, musimy podawać z umiarem. Dodatkowo kury karmię kredą pastewną, ponieważ jest to węglan wapnia, inaczej mówiąc, a wiadomo za co odpowiada węglan wapnia, ale powiem tutaj po prostu tyle, że węglan wapnia odpowiada za budowę skorupy jaja, bo właśnie skorupa jaja składa się głównie z węglanu wapnia i kury, żeby wyprodukować taką skorupkę jaja, to potrzebują chociażby takiej kredy pastewnej, inaczej mogą mieć troszeczkę problemy z wyprodukowaniem takiej skorupki.
Albo wyprodukują, a będzie ona słabej jakości, czyli będzie po prostu mało wytrzymała. A chodzi tutaj też o to, żeby skorupa jaja była mocna, wytrzymała. O, tutaj mamy takiego pięknego kogucika, Włoszkę. Podoba mi się on, bo on jest taki, no, o, ładnie też piejesz. No, swój wiek też już ma. Nie jest jeszcze taki jakiś bardzo młody, ani też bardzo stary. Ale no, już też coś tam swoje przeżył. On już tutaj zostanie do swojej naturalnej śmierci. A tutaj mamy jego następcę. Jego syn, też Włoszka. Tylko troszeczkę denerwuje mnie to, że ten kogut, jak go trochę tak pogonię, postraszę, to zwróćcie uwagę na to, co on robi. No co? Co? To widzieliście teraz przed chwilą, że on chodzi tak bokiem. Tak jakby chciał mnie zaatakować, tak jakby chciał mnie przestraszyć, coś mi zrobić. Już nieraz tak jest. On nawet próbuje dyskutować z perlikami, bo widzieliście, chociaż może nie widzieliście, bo nie wiem, czy to się teraz nagrało, ale jeśli tak, to mogliście zauważyć, że biały perlik próbował, znaczy nie próbował, bo pogonił przez chwilę tego koguta, bo perliki tak mają czasami, że po prostu dziobią albo pogonią przez chwilę jakiegoś koguta lub kury, nawet bez przyczyny, <laughs> więc nie wiem czemu, po prostu tak już mają i tyle, bo im się może nudzi. No i ten kogut teraz został pogoniony i się obrócił. Chciałby walczyć. No ale prawda jest tutaj taka, że w tej zagrodzie ze wszystkich tutaj ptaków rządzą perliki, więc perliki są górą. I tak to w hierarchii u nich tutaj wygląda. A ty, kogucie, uważaj na mnie, bo wiadomo, ja się ciebie nie boję. Bo pamiętaj, że ja tu rządzę, tak? No. I myślę, że wszystko sobie wyjaśniliśmy. A tak to jest wszystko spoko, git. Tutaj jeszcze mamy takiego koguta gołoszyjkę. On jest z ubiegłorocznych lęgów z roku 2023. Zobaczcie, jak już wyrósł, jaki już jest duży.
Silny i ma ładne ubarwienie, więc mi się podoba. Ma duży grzebień i duże dzwonki. I on już tutaj zostanie, ponieważ jest młody, ładny. A planuję się pozbyć tego koguta gołoszyjki, bo on jest starszy od tamtego gołoszyjki. No i ten już ma białe ubarwienie. A po co mi dwa koguty, skoro jeden jest gołoszyjka i to jeszcze młody. Jak tam Leonek? Leon to oczywiście ten kogut Silki. Jak widzicie, żyje, ma się dobrze, tylko brakuje mu partnerki. Tęskni za swoją, w cudzysłowie mówiąc, żoną, która mu padła no jakieś może 2 lata temu, 3 lata temu, już dokładnie nie pamiętam. Kogutów jeszcze planuję się pozbyć tego gościa, tego pana, bo też już stwierdziłem, że jest on mi tutaj no niepotrzebny, no bo są inne koguty, młode pokolenie, więc muszę po prostu robić taką jakby tutaj selekcję w zagrodzie, w hierarchii, bo jeżeli później chcę mieć jaja na lęgi lub ktoś chce mieć, no to jaja muszą być dobrze zalężone. No i właśnie od młodych kogutów będzie to bardzo dobrze. Chociaż ten kogut też nie jest jakiś stary, bo jest młody, ma jeszcze krzepę, jak to się mówi. Jest tutaj na dość wysokiej pozycji w hierarchii w kurniku. Jego wygląd też nie jest jakiś bardzo zły, bo jakąś kolorystykę piór ma. No ale cóż, co będzie, to będzie. No i co? Już chcecie wyskoczyć? Drogie perliki? Już sobie wskoczyły na dach kurnika, już chcą wyjść za zagrodę. Ale że jak później chcą wejść, to już nie wiedzą jak. Udawają, za przeproszeniem, głupie. Nie, głupich. To samce, nie samice. Sorry. No. I z powrotem proszę. Tak, tak. No jeszcze ty, kolego. Dalej, dalej, dalej. Nie mamy czasu na ciebie. I super. A tutaj, moi drodzy, mamy naszego bohatera wiejskiej zagrody, koguta Stefana.
Jest on ulubieńcem niektórych z Was lub części z Was. Wiem, że jedna pani go uwielbia i chce, żeby od czasu do czasu tego Stefanka pokazywać, więc go pokazuję. Stefan ma się dobrze, jest zdrowy, tylko chodzi troszeczkę podstresowany, poddenerwowany, ponieważ boi się innych kogutów, tych młodszych, silniejszych i po prostu no, jest słabo położony w hierarchii i taka go starość spotyka. Ale oczywiście będzie on tu do końca swojej śmierci. O, kurom chce się pić. Suszy je rura o poranku. Trochę pojadły, to teraz muszą się napić. Niech piją. Oczywiście jest to poidło 18-litrowe od firmy Fermo, więc przypominam, że jeśli chcecie dokonać jakieś zakupy w ich sklepie, to wejdźcie w opis pod tym filmem i wejdźcie w link, który zaprowadzi Was do ich sklepu. Posługując się kodem rabatowym minus 5%, wpisując Wiejska TV5, macie 5% rabatu na zakupy w ich sklepie, więc serdecznie zapraszam. A poidło jak to poidło. Dobrze się sprawuje, jest pojemne, kurki dobrze z niego korzystają i jest wszystko w porządku. Kury też o poranku mają czas na swoją poranną higienę, między innymi czyszczenia piórek, jak to w życiu ptaków jest. Niektórym kurom może jeszcze się chce spać, nie wszystkie może się wyspały, ale mogą sobie też pospać w ciągu dnia troszeczkę. Tym bardziej latem możemy to zauważyć, że kury urządzają sobie jakieś krótkie drzemki w piasku czy gdzieś w cieniu i śpią, odpoczywają. Kury o poranku również też znoszą jaja praktycznie aż do końca dnia lub do godzin popołudniowych, bo największy szczyt nieśności jest w godzinach od 10 do 11.
Coś takiego. Tu już jedna kurka sobie siedzi, więc niech siedzi i niech znosi jajo. Ja jeszcze powiem tyle, że uwielbiam takie poranki tutaj z kurami. Lubię tutaj je wypuszczać, obserwować, co tutaj się dzieje, co robią te kury, bo jeszcze o poranku jest taki fajny klimacik, bo teraz słychać, jak tutaj ćwirkają ptaszki typu wróble, mazurki, sikorki i tak dalej. Słychać było też wcześniej nawet klangor żurawi, więc coś pięknego. Tym bardziej, że teraz dużymi krokami zbliża się do nas wiosna. Nie ukrywam, że czasami nie chce się wstawać, jak na przykład w weekendy, bo powiem też szczerze, że nie zawsze ja wypuszczam kury, bo robi też to mój tata. A w tygodniu ja do szkoły też wcześnie wstaję, więc tylko szybko je trzeba wypuścić. I tyle, bo nie ma czasu. Już będę kończył dzisiaj ten, <clears throat> przepraszam, filmik. O, koguta Jamcemani też stwierdzę, że już koniec filmu. Więc skoro on tak zapiał, to ja też tak powiem, że kończymy ten dzisiejszy odcinek. Jeśli ten filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, by być cały czas na bieżąco. Pozostawcie również po sobie jakiś miły komentarz. O, i to jest dowód na to, że kury jedzą kredę pastewną. Przed chwilą kura troszkę tej kredy pojadła. Ale oczywiście teraz, gdy zacząłem to nagrywać, to kura stwierdziła, że nie będzie jadła. No fajnie. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!